Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję gry od wydawnictwa Rebel, Gra w Zielone. Jest to gra przeznaczona dla graczy od dziesiątego roku życia, od trzech do sześciu. Jest to gra, w której będziemy zgadywać hasła, co zresztą możemy tutaj przeczytać. W środku mamy suchościeralne tabliczki, które przypominają koniczynę. Zobaczcie, jakie piękne. Jest karta wyników. Nie jest niestety dość długa, więc albo warto używać na niej ołówka i później zmazywać, albo po prostu później będziemy korzystać z kartek, ze zwykłych kartek. Mamy tutaj pisaki z gąbeczkami do mazania. Jest ich oczywiście sześć. Jest też sześć koniczynek, listków plastikowych, gdzie bez problemu będziemy sobie pisać i mazać, oraz mamy tutaj całą masę, zobaczcie, różnych haseł, różnych hasełek z dziurkami w środku. Będziemy je układać na naszych planszach, na naszych koniczynkach. No dobra, trochę mi się tutaj one rozwaliły i jeszcze utknęłam w środku. Ok, udało się. Tak to tutaj nam wygląda. Zawartość opakowania. Te hasła są totalnie różne i żadnego związku nieraz ze sobą nie mają oczywiście. A naszym celem będzie wymyślanie skojarzeń do tych haseł. Jest to gra kooperacyjna, czyli będziemy ze sobą współpracować. No i tak, weźmy sobie koniczynkę. Każdy z graczy bierze po jednej takiej koniczynce. Tworzymy również zakryty stos z haseł. Oczywiście pisak też przy każdym z graczy leży. I teraz każdy z graczy bierze losowe karteczki z hasłami i układa je na swojej koniczynce, ale tak, żeby nikt inny tego oczywiście nie widział, więc musimy tutaj jakoś schować się z naszą koniczyną. Cztery takie kartki mamy ułożone. No i teraz do każdych dwóch haseł, które tutaj się obok siebie znajdują, musimy wymyśleć i zapisać skojarzenie. Nie jest to wcale łatwe. Wcale, a wcale. Hmm. Muszla, galaretka, co by tutaj do tego wymyśleć? Co by tutaj mogło do tego być? Zapiszemy meduza, może mm, współgracze odgadną. Meduza z muszlą się nie kojarzy, ale kojarzy się z morzem, więc może, może akurat inni gracze odgadną. Komputer i pomidor, ale mi się tu trafiło ciężkie skojarzenia. Komputer i pomidor. Hmm, co by tutaj mogło do tego być? Totalnie nie mam pojęcia, co mam tutaj wymyśleć teraz do tego. To nie jest chyba mój dzień nagranie w skojarzenia, chociaż przyznam Wam się szczerze, że my nie jeden raz miałyśmy nie lada kłopot, aby wymyśleć skojarzenia. No nie do wszystkiego się każdemu zawsze udawało wymyśleć, więc stosujemy coś takiego, że jak jest naprawdę trudno, to dzieciaki sobie podmieniają karty na inne, no bo sami widzicie, że nieraz jest to po prostu ciężkie. Szary i meble. Jak wpiszę dywan, Dobra, wpiszę dywan. Jak wpiszę dywan, to nie wiem, czy odgadną, chciałam powiedzieć. Smoczek i rzemiosło. No nie, no to jest po prostu jakiś hardcore tutaj mi się teraz trafił. Smoczek i rzemiosło. Hmm. Może, może damy niania? Czy niania jest rzemiosłem? Chyba nie. Ale nic innego mi tutaj teraz do głowy nie wpada, a komputer i pomidor to już totalny jakiś tutaj hardcore z tego y, powstaje, bo nie mam pojęcia. W każdym razie y, piszemy skojarzenia. Nie jest to wcale takie łatwe, jak zresztą widzicie. Nieraz się też trafią takie już totalnie skomplikowane rzeczy. Następnie, jeżeli już załóżmy, że będziemy wszystkie mieć te skojarzenia zapisane, to zdejmujemy karty z naszej tacki, bierzemy dodatkową, o, dodatkową jedną kartę z zakrytego stosu i tasujemy to wszystko ze sobą, a następnie wykładamy naszą koniczynkę i wykładamy też karty, tworzymy z nich stos i reszta graczy musi dopasować te karty do koniczynki, która została tutaj stworzona. No jak widzicie, nie jest to wcale łatwe. Jest to bardzo kreatywna gra, gdzie trzeba naprawdę ruszyć szarymi komórkami, aby te skojarzenia nieraz wymyśleć. Jeżeli uda nam się za pierwszym razem ułożyć poprawnie wszystkie karty, dostajemy po jednym punkcie za każdą kartę plus dwa punkty za odgadnięcie za pierwszym razem, a jeżeli nie, no to możemy mieć jeszcze jedną próbę. Wtedy gracz tutaj sprawdza, co jest dobrze ułożone, za każdą kartę jest jeden punkt. No i możemy jeszcze raz spróbować, w razie by nam nie wyszło. Potem bez problemu tutaj zobaczcie, te wszystkie hasła zmazujemy z naszej koniczynki. Możemy też utrudniać sobie grę, wprowadzając do mm, gry więcej kart. Na przykład możemy ustalić, że po dwie albo nawet może i po trzy karty, jeżeli jest dla nas za proste, wtasowujemy do naszych haseł, które układaliśmy. No wtedy robi się naprawdę trudno. Także jest to gra, którą możemy sobie urozmaicać, jak tylko chcemy. Jeżeli nam już tutaj za prosto to wszystko idzie, to albo jeżeli gramy tylko z dorosłymi, to warto sobie urozmaicać, aby było trudniej. Fajna gra, jest to naprawdę fajna gra. Trzeba mieć co prawda niezłą wyobraźnię, żeby um, wymyślać te hasła, ale ona też właśnie dzięki temu um, poruszaniu tych szarych komórek rozwija tę wyobraźnię, sprawia, że kombinujemy, nie poddajemy się absolutnie, tylko tak długo kombinujemy, aż wymyślimy. No i nie zawsze jest to łatwe do odgadnięcia, ale zabawa jest przy tym doskonała. Więcej o grze na blogu, w opisie do filmu jest link, zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.